Agata, Fagata, Fąk!
Przemek Szyszka się uśmiecha, ubiera tarczę. Oczywiście Unique Fight Club w Warszawie. I finito, duże brawa dla Fagaty. Szybki media trening, pokazanie umiejętności, zarys wręcz, a jutro zobaczycie więcej. No to co, zapraszamy jej przeciwniczkę, a jest nią
Monika, Mona, Kociołek!
Monika również debiutuje nie tylko w klatce Fame MMA, ale w ogóle w formule MMA i gali Freak Fightowej. Norbert Daszkiewicz ubiera teraz rękawice swojej zawodniczce. 5D Gym Club, bo tam trenują na co dzień. Powiem wam tak, widziałem stójkę Moni, dobra ta stójka jest. Za moimi plecami Agata, która podgląda i się uśmiecha.
Cockroach doesn't really have a brain per se, but it has instinct and a ferocious desire to survive and reproduce. Their antennae detect food and water, so the roach keeps his antennae
I z bocznej kolanko dociśnięcie do przepony, pewnie będzie zaraz dosiad.
small and can attract some predators. Roaches have great peripheral vision.
Ogromne brawa. Monia, Monika Kociołek oraz
Agata, Fagata, Fąk!
58 600. Tyle wniosła Agata na wagę. No to teraz jej przeciwniczka jest nią
Monika Mona Kociołek.
58 400, a więc jedynie 200 gramów lżejsza Monia. No właśnie, Monia, ja zapytam od razu, jak przed tym debiutem się czujesz? Duże emocje?
Właśnie myślałam, że będę się bardziej stresować. Na ten moment jest dobrze.
Wiesz co, muszę też o to spytać, bo zastanawiałem się nad tym i tak sprawdziłem 2 tygodnie temu z Maszą. Opublikowałyście taki wywiad czy mukbang, gdzie jecie sobie pizzę, burgery i tam był poruszony już temat, że masz coś przygotowanego na fagatę. Tak było czy nie?
Ale że co mam przygotowane?
No te głosówki, które zostały opublikowane.
Jakby nie rozumiem, no ja wypromowałam tylko ten film, nie, bo nie zrozumiałam do końca pytania, bo jest bardzo duży pogłos.
Wiem, wiem, to ja ci powiem na ucho, niestety, bo tu jest, dlatego ja mam słuchawki z jednej i z drugiej.
No.
Słuchajcie, nic tu nie słychać. Jeszcze wytłumaczę od razu Wiewióra, jak mówił na formule MMA, to nie, tego nie słychać, bo jest pogłos. Pytałem się, czy 2 tygodnie temu spotkaliście się na...
A, nie, nie.
Okej, czyli to nie było zaplanowane.
Zaplanowane było, ale nie już wtedy.
Jak jutro wygrywasz?
No nie chcę nic zdradzać. Wiem, że nikt nie lubi tej odpowiedzi, ale nie chcę nic zdradzać.
Na koniec ci tylko powiem osobiście, jak mówiłem o tej stójce, widziałem przygotowania i naprawdę doceniam twoją stójkę, żeby to nie było, że to był żart.
Dzięki.
Dziękuję. No to słuchaj, Boxdel nawet wyciągnął mnie tutaj do odpowiedzi wczoraj, jak był face to face Tromby z Gimperem. No to jak to jest z tymi głosówkami i czy one w jakiś sposób wpłynęły na te ostatnie 24 godziny, nawet 48 do przygotowania do walki?
Wkurwiły mnie bardziej.
Zdenerwowały cię bardziej.
Tak, o przepraszam za przekleństwo. Zdenerwowały mnie bardziej. Dziewczyny chyba myślały, że ja będę smutna, że ja się ten... Ale ja się tylko wkurzyłam jeszcze bardziej. Potem następnego dnia miałam sparring, to tam się wyżyłam.
Wyżyłaś. Jutro się wyżyjesz na pewno. No, pracowałeś z Przemkiem bardzo długo na ten pojedynek. Jest to transfer z innej federacji, ale jednorazowo tutaj jesteś.
Tak, prawdopodobnie tak.
Okej. No to co? Więcej nie zatrzymuję. Zapraszam do face to face.